Dzień dobry Państwu. Nazywam się Magdalena Boć, jestem aktorką Teatru Wybrzeże, a także wykładowcą tutaj na Akademii Muzycznej. Jeżeli Państwo oglądają ten filmik, to najprawdopodobniej chcą Państwo zostać naszymi studentami. Najpierw niestety jednak trzeba zdać egzamin. Egzamin z predyspozycji aktorskich dotyczy dwóch specjalności, specjalności musical i specjalności śpiew solowy. Samo słowo egzamin jest nieco, powiedziałabym, onieśmielające. A ja chciałabym Was dzisiaj zachęcić, żebyście onieśmielenie zostawili za drzwiami Akademii i przyszli tutaj odważni i przygotowani. A propos przygotowania. Egzamin, bazą do egzaminu są teksty, które Państwo przygotowują. Przygotowują Państwo ich interpretację. Specjalność śpiew solowy przygotowuje wiersz i prozę, specjalność musical przygotowuje wiersz współczesny, wiersz klasyczny, tekst prozatorski współczesny, tekst prozatorski klasyczny. Jaki wybrać repertuar? Od razu powiedzmy sobie bardzo ważną rzecz. Możecie Państwo wybrać, a propos wierszy, zarówno wiersz, jak i fragment poematu, ale także fragment dramatów. Dramatów pisanych wierszem. A zatem możecie Państwo powiedzieć monolog Lady Macbeth, monolog Hamleta, czy teksty, które, wspaniałe teksty romantyczne Słowackiego, Mickiewicza. Dowolny tekst pisany wierszem, a więc także tekst dramaturgiczny. Podobnie z tekstami prozatorskimi. Oczywiście może być to fragment powieści, fragment opowiadania, ale właśnie również fragment dramatu współczesnego. No dobrze, a właściwie jaki repertuar wybierać? Taki, który Was porusza. Te teksty muszą Was obchodzić, one muszą być osobiste. My w bardzo krótkim czasie chcemy Was poznać. I właśnie temu poznaniu służy druga część egzaminu. Potem, kiedy Państwo zaprezentują interpretację przygotowanych tekstów, my zadajemy Państwu tak zwane etiudy aktorskie. Czym jest etiuda aktorska? Etiuda aktorska jest rodzajem improwizacji na zadany temat z wykorzystaniem tekstu, który Państwo już mają przygotowany. A zatem dostajecie zadanie, które jest z reguły, z reguły zadaniem kontrastującym z Państwa interpretacją. Odrzucają Państwo swoją interpre- interpretację i korzystając z tego tekstu przedstawiają improwizację na temat zadanego zadania. I teraz, moi drodzy, zachęcam Was, żeby podążać za emocją, za impulsem, za tym, co podpowie Wam wyobraźnia. Nie zastanawiać się, jakie to zrobi wrażenie, tylko walczyć o to, żeby to było jak najbardziej Wasze, osobiste i odważne. A zatem, drodzy Państwo, Czekam na nasze spotkanie w czerwcu, w czasie egzaminów, ale także później, tutaj, kiedy mam nadzieję w naszym aktorskim laboratorium będziemy szukać różnych emocjonalnych odsłon i będziemy starali się poznać tajniki aktorskiego warsztatu. Do zobaczenia.